No, witam wszystkich. Chciałem wam pokazać ten Armagedon po wypasie byków. To, co tutaj się dzieje w dwa dni, to jest jednym słowem masakra. Patrzcie, co tu się dzieje. Tutaj się przejść nie dało koło tych drzew. Teraz goła ziemia. Wszystko pięknie zjedzone. Co tylko się dało, wszystko wyczyszczone. Kurde, jak po mulczerze. Szok. Przejść się nie dało. Tutaj właśnie jest to źródełko, ten rów. I drut. O! Kurde. W S K się znalazła. O, i nawet betony są. O, tu poziom wody. A tu jest różnica. Ale wszystko przedeptane. Poszło pięknie. Oj, kalosz, kurde. Wszystko jest. Wszystko pięknie, kurde. Worki, buty, butelki, o. Laczki się znalazły też ładne. Dobra, idę tam dalej. Jeszcze tam byczki właśnie siedzą w krzakach, zaraz tam do nich dojdę. No i tutaj na tym przężycie jestem. I tutaj to przejście fajne. Tutaj też wzdłuż rowu wszystko robota zrobiona. Tutaj pięknie. Wszystko człowiek może iść teraz w zamszowych. Wszystko znaleziono. Co one tu się tłuką? Dobrze, idę tutaj dalej. Ścieżka ładnie wydeptana. Wszędzie, gdzie się dało, to byli. Wszystko przetarte. Także jest pięknie. Sąsiad będzie zadowolony. Bo ma tutaj nająć jakiegoś murzyna. Może złe określenie. Który ma mu tutaj drewna narobić. Jakiegoś na opał.
Woda wszędzie jest. Mam właśnie posprzątać tutaj taki chrust. No chrust teraz w cenie. No i tutaj robota zrobiona. Też na tej polance. Ładnie. Idę jeszcze tam dalej w krzaki, ale coś tutaj jeszcze muszę wam pokazać. Bardzo fajnego. A dokładnie tak. Stoi tutaj bardzo dużo wody. A powodem takiej zaistniałej sytuacji powodziowej jest takie coś. O, jest ładna. Tama bobrowa. Woda spiętrzona na około metr. Dobrze. Idziemy tutaj dalej. No i tutaj te byczki były wgonione. Wszystko ładnie przetarte. Też miło będzie coś tutaj dalej porobić. Wszystko widzę oczyszczone. Tutaj w tych krzakach on da się przejść ładnie. Dobrze, byczki sobie tutaj siedzą. Kurczę. Nie dało się chodzić, a teraz można przejść. O, są tutaj. Tam wszystkie stoją. Ale tutaj rowem jeszcze nie przeszli dokładnie. Tędy chodzili, ale wzdłuż tutaj tego rowu to jeszcze ich nie było. Dobra, idę tutaj dalej. Ale ogólnie tędy nie dało się przejść. Teraz można chodzić.
Myślę, że jeszcze tutaj dzisiaj do wieczora posiedzą. O, jest jeszcze garnuszek. Ładny. Tam. Ale przejścia wszędzie porobione. Bardzo dobrze. No, a tutaj też cały rów zjedzony. Dwa dni i po robocie. Wszystko wygląda dosyć pięknie. No i dobrze, byczki są już tutaj. Wylazły wszystkie za mną z krzaczorów. Także ja już wracam. Szykuję im kolejną kwaterę. I tyle. To na razie.